I say yes ずっと君のそばにいるよ。どんな未来。
Hej, witajcie, z tej strony Kira, to jest kolejny otakuvlog. Jak mówiłem, będę wrzucał troszeczkę rzadziej, no i teraz wychodzi właśnie kolejny odcinek. W tym odcinku już postanowiłem zrobić top pięć bohaterów z różnych anime. Miałem ten pomysł już od pewnego czasu i w końcu teraz go tutaj wam przedstawię. Tak więc zaczynamy od anime Pandora Hearts i jest postać Breaka Xerxesa. Była to postać poboczna, drugoplanowa. Nie była ona raczej pierwszoplanowa, ale odgrywała też ważną rolę. Lubiłem ją przede wszystkim za to, za tą taką oryginalność. Miał tą swoją Emilii, tą taką laleczkę. Lubił słodycze, był taki tajemniczy. Miał taki swój taki charakter, który nie każdy może zrozumieć, ale on mi się właśnie te, tego, te, taki typ właśnie bohatera mi właśnie odpowiada. I nie, i nie gadając długo, przechodzimy do Bleacha. I tam jest Urahara Kisuke. Czemu od razu Bleach? Ponieważ w Bleachu Urahara Kisuke, nie wiem, czy mi się tylko tak wydawało, ale wydawało mi się zawsze, że Urahara jest trochę podobny do Breaka z Pandory Hearts. Nawet trochę wyglądem, ale też charakterem, też tak, taką ma trochę swoją oryginalność. I właśnie Urahara z tego względu też za tą ta, taką tajemniczość i w ogóle tego typu bohatera właśnie co Break i Urahara. Lubię te, takich gości w anime, dlatego właśnie ich tutaj wybrałem na początek. E, przechodząc dalej, oczywiście nie mogłoby się obyć bez Death Note'a. E, Light Yagami, e, czyli Kira oczywiście. E, on oczywiście miał e, tak jakby, niektórzy mogli pomyśleć, że on miał jakąś chorobę psychiczną czy coś. Był mądry, ale jego ideologia idealnego świata miała wiele wad i to na pewno każdy by wiedział, bo nie da się w taki sposób stworzyć oczywiście idealnego świata. No cóż, ale on sobie obrał za cel takie, takie coś i po prostu dążył do tego. No i w ogóle był taki mroczny, niby był głównym bohaterem, ale tak naprawdę był tym złym i mimo że tam udawał w wielu krajach tego dobrego człowieka, to jednak tak naprawdę on był tym złym w całym anime i takim czarnym charakterem. I, i to jest właśnie fajne i oryginalne w tej postaci. No i oczywiście też wszystkie jego plany, obmyślenia, myślenie, no w ogóle za, za jego mądrość całą. E, tutaj właśnie się myśl, myślałem, myślałem i przypomniałem sobie o takim anime jak Zero no Tsukaima. Jako że było to jedno z moich pierwszych anime, e, to główna postać Saita Hiragi e, od razu mi przypada do gustu. E, Za to, że potrafi skopać, ale też e, lubi dziewczyny, no i oczywiście jest zboczonym bohaterem, e, co daje w, takie du- dużo takich momentów śmiesznych w anime, e, takich ecchi. No i jest, e, jest też bardzo fajną postacią pod tym względem. Mm, Fajnie właśnie dopasowali do tego anime e, Saita. No i to była właśnie czwarta postać, Saito Hiraga. Ostatnią postacią tutaj już myślałem i dałem ze Steins Gate e, Okabe Rintaro. O, to już jest trochę tak e, na przymus ta postać, znaczy bardzo ją lubię, ale jakoś nie, tam więcej, ciężej było mi dobrać jakąś inną postać. Oka- Okabe Rintaro, ponieważ też jest jak oryginalną postacią, jest tam jakoś dwadzieścia kilka lat ma bodajże, jest jakimś tam już naukowcem, wiadomo, tak niby samozwańczym, ale, ale jest tym naukowcem. No i wiadomo potem, co się dzieje z tym, z tym skokami w czasie. Jest taką postacią, która stara się odnaleźć w tym wszystkim, co tam się dzieje i jest taka, taką zagubioną trochę postacią, ale stara się to ogarniać, nie, nie jest takim, taką ofiarą losu i, i ma fajny sposób myślenia. Tak, taki trochę może szalony sposób myślenia. Mm, nie, nie tak jakby zro- nie zrobi wszystkiego tak zrobi normalny człowiek, tylko e, robi wszystkie, wszystko bardziej tak po swojemu. I to jest właśnie też ciekawe, że w anime wtedy mamy, mm, tak śledzimy te jego poczynania i ciekawy, ciekawie on tam wszystko robi. No to więc to było pięć bohaterów. Przedstawiłem wszystkie już pięć. Mm, nie wydaje mi się, żebym właśnie jakoś chciał zastąpić Okabe Rintaro czym, kimś innym. Pewnie jakbym się tam pomyślał, może znalazłby się jakieś inne postacie, ale tak e, na pierwszy rzut mm, oka chciałem wybrać postacie, że skoro od razu mi przyszło na myśl, to znaczy, że najlepiej zapamiętałem. Em, czyli to właśnie było te, te, te pięć postaci. Mm, mógłbym jeszcze się kłócić, że w Death Note zamiast Kiry mogło być L, ale mimo wszystko wybrałem już e, Kirę, no i tyle, tak więc tutaj zamykamy temat pięciu postaci. No i jak zwykle możecie pisać tematy na kolejne otaku vlogi, no i tak więc trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.